Hej, dzisiaj mam dla Was filmik, o który dużo osób pytało na temat moich interviews, ponieważ byłam na dwóch, żeby dostać się do szkół w Anglii na studia. E, jestem już po nich, dostałam się do szkoły, do której chciałam pójść, więc wszystko jest super, ale bardzo Was ciekawi, na czym to polega, o co się pytają, co musicie pokazać i tak dalej. Ten filmik jest tylko o interviews, więc jeśli chcecie więcej jakichś informacji na ten temat, to dajcie mi znać i może nagram taki filmik też oddzielny. E, ale przechodząc właśnie do interviews. Interviews to są takie spotkania, takie właściwie rozmowy, na które jedziecie albo macie przez telefon lub Skype'a i opowiadacie o waszej pracy i musicie przekonać właśnie tych ludzi tam, że wy pasujecie do tej szkoły, ale wy też sami musicie zdecydować, czy to jest szkoła dla was, dzięki tej rozmowie. Więc to jest coś takiego właściwie bardzo fajnego, ale mega stresującego, ponieważ od tego często zależy, czy pójdziecie do tej szkoły i szczególnie jeśli to jest szkoła, do której chcecie się dostać i to jest wasze numer jeden. To jest bardzo stresujące. Ja byłam na dwóch w Regents i London's College of Fashion. Bardzo różne interviews i ja zdawałam na kierunki związane z modą i mediami, czyli takie bardziej artystyczne, więc nie wiem, jak taki interview wygląda normalnie na inne kierunki, ale opowiem Wam o tym, jak to u mnie wyglądało. Więc e, ja zdecydowałam, że pojadę na moje oba interview ze względu na to, że są większe szanse, żeby pokazać siebie. Lepiej po prostu, jak ja siedzę przed tymi ludźmi i mam z nimi taki kontakt, wiecie, bezpośredni, a nie na zasadzie Skype lub telefon, e, bo zawsze to jest trochę bardziej problematyczne. Ja na mój pierwszy interview e, w Regents e, pojechałam, właściwie poleciałam. O szóstej rano wyleciałam z Warszawy i o dwudziestej miałam z powrotem samolot, e, więc wszystko było w takim mega pośpiechu. Ja kończyłam moje sketchbooki jeszcze w Starbucksie, bym wam je pokazała, ale niestety mam je w szkole ze względu na e, właściwie koniec e, mojego I B i muszę wszystko fotografować, więc to tam zostało. E, ale zabrałam dwa sketchbooki, jeden taki duży, drugi był A cztery. E, I to, co ja w sketchbookach robię, to jest po prostu e, na przykład wklejam zdjęcia moich prac, zdjęcia procesowe, rysuję sobie, planuję, opisuję wszystko, e, piszę o moich inspiracjach, wiecie, różne takie rzeczy, nie? I ja miałam też dużo modowych rzeczy, które sobie sam, sama tam rysowałam, ale miałam też moje jakieś różne projekty. Będziecie wszystko mogli zobaczyć w moim portfolio, zostawię Wam link w opisie. Mam też wydrukowane portfolio, ale jest ciężko po prostu pokazać je. E, takie niekomfortowo po prostu mi tu trzymać i Wam pokazywać, ale jest dokładnie to samo na moim internetowym portfolio. E, więc to, co Regents chcieli ode mnie, to właśnie moje e, portfolio wydrukowane. E, miałam internetowe portfolio i miałam moje dwa sketchbooki. E, w Regents było bardzo śmiesznie, bo uwierzcie mi, się tak stresowałam. Po prostu ja weszłam do szkoły i pot od razu byłam cała mokra. Jeszcze miałam mój interview w takim malutkim pokoiku, gdzie było strasznie gorąco. Było to strasznie śmieszne. Ja po prostu wchodzę do tego pokoiku i ten facet od razu co mi mówi: tak żebyś wiedziała, nie stresuj się, ty już się jak coś tutaj dostałaś, nie? Masz to miejsce. I jak to po co ja tu przyleciałam, nie? Eee, I to było właśnie, oni chcieli ze mną pogadać, nie? O moich pracach też, bo były e, jakieś takie ciekawe rzeczy, coś tam, wiecie. Była to właśnie taka bardzo Luźna konwersacja, tak to nazwę. Nie było tam nic takiego, co się stresowałam, nie było podchwytliwych pytań. I ogólnie zadawali pytania na temat moich prac, yy, czym się inspirowałam, o co tutaj chodzi. Pytali się mnie o moje inne zainteresowania, yy, na temat mojej inspiracji, co mnie jakby osoby, która mnie najbardziej inspiruje. Yy, I w L C F też miałam to pytanie, oczywiście odpowiedziałam, że wszystko mnie inspiruje, każda mała rzecz. Jest to takie bardzo cliché, ale e, taka jest prawda i nie chcę im kłamać, bo na tych interviews im zależy, żebyście oczywiście dobrze się sprzedali, ale nie sprzedali w taki sposób, że musicie kłamać. Oni chcą naprawdę usłyszeć, co wy myślicie, bo może się okaże, że w ogóle wy nie pasujecie do tej szkoły i sami to zdecydujecie. Zadali mi też pytania na temat jakichś nowych artystów, yy, którzy was nie, może nie inspirują, albo, ale interesują. Coś na, oni szczególnie pytają się o brytyjskich artystów, wiecie, w Anglii oni kochają Anglię, yy, to jest obsesja tam po prostu, więc zadają masę pytań na temat właśnie brytyjskich ludzi, więc trzeba się też jakby przygotować trochę, mieć kilka imion takich e, w głowie po prostu. Ja tego nie miałam. E, ja im po prostu powiedziałam o jakimś gościu i po prostu powiedziałam, że nie jestem w stanie wypowiedzieć jego nazwiska, a powiedziałam, że byłam na wystawie i bardzo mi się podoba, że była właśnie taka bardzo dziwna. I ogólnie no, na tym się skończył ten interview. Naprawdę było bardzo przyjemnie, tam ona, bo były dwie osoby, ona oglądała mój sketchbook, on się, on ze mną rozmawiał i naprawdę bardzo luźna rozmowa. Mój drugi interview w London's College of Fashion to był mój numer jeden wybór, więc bardzo się cieszę, że dostałam ten interview i w ogóle się tam dostałam, więc to jest już załatwione wszystko. I trochę wy mi powiedzieliście, co, czego mogę się spodziewać, bo kilka dziewczyn było na tym interview, więc po powiedziałyście mi i się nie stresowałam, pomimo tego, że były inne kierunki, to wiedziałam, w jakim stylu będą pytania i naprawdę bardzo mi to pomogło, bo się tak nie stresowałam. L C F jest tak, że cały proces tych interviews, to jakby studenci się tym zajmują. Zaprowadzają Was do takiego pokoiku, tam czekacie, dostajecie żółtą karteczkę, że o, możesz się tego i tego spodziewać, będą pytania, wszyscy dostają te same pytania, nie stresuj się, tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc też bardzo takie na luzie i byli świetnie przygotowani. I to, co oni chcieli, żebym przyniosła na ten interview, to sketchbooki, yy, portfolio i też moje wybrane prace. Ja nie mogłam zabrać żadnych wybranych prac, ponieważ w samolocie by mi nie pozwolili na przewożenie takich rzeczy, a gdybym mogła przewieźć, to bym się bała, że to się po prostu zniszczy. I tak się dostałam, więc yy, i bez prac, więc to było okej. Yy, I tam interviews wyglądają inaczej, nie jesteście w pokoiku, że są dwie osoby i tak sam na sam. To jest ogromna sala, na której są po prostu biurka porozstawiane i jest tam około dwadzieścia interviews, dwadzieścia pięć, coś takiego. I wszyscy gadają, więc nie ma takiego stresu. Ale były pytania na temat na przykład Co mnie najbardziej interesuje w tym kierunku, co najbardziej lubię robić, z czym najbardziej lubię pracować, jakie projekty bym chciała zrobić. Było też na temat właśnie moich inspiracji, jak mówiłam. I ostatnie pytanie było na temat tego, jak przygotowuję mój projekt i jaki jest proces tego, ale właśnie już pokazując mój sketchbook, pokazałam im to i powiedziałam o tym, więc oni ominęli to pytanie. I właśnie to, co ja zrobiłam noc przed, ja przeczytałam wszystko, co jest o tym kierunku, co jest w ogóle w internecie. Więc jak się mnie zapytali, co mi się najbardziej podoba w tym kierunku, to mogłam wszystko powiedzieć. Dałam tam jakieś przykłady projektów, które robili wcześniej, rok temu chyba, i mogłam to powiedzieć. Powiedziałam, że e, chciałabym robić właśnie jakieś projekty z prawdziwymi firmami, nie? I nie takie właśnie, że tylko w szkole, ale chciałabym to właśnie przenieść do prawdziwego życia. Ogólnie o ludzi się mnie nie pytali. Byłam bardzo zaskoczona, ponieważ inne dziewczyny na bardzo podobne kierunki zdawały i na przykład miały pytania na temat ludzi, kogo uważają za najważniejszą osobę w świecie mody. I ogólnie muszę przyznać, że jeśli chcecie zrobić dobre wrażenie, to mam wrażenie, że to, co mi bardzo pomogło, to są takie projekty bardzo nietypowe, powiedzmy. W sensie, że oni popatrzą na to i nie wiedzą, o co chodzi. Moim takim, u mnie czymś takim bardzo dziwnym był mój film. Będzie w moim portfolio, jeśli zobaczycie niżej. Wszystkim się bardzo podoba ten film i to dlatego, że nikt go nie rozumie i ten film każdy musi zinterpretować właśnie w swój własny sposób. Dlatego jest taki trochę bardziej intrygujący, nie? Jakby ja wiem, o co w nim chodzi, nie? Ale to jest tylko to, jak ja widzę ten film, a każdy inny może sobie właśnie w inny sposób go widzieć i zinterpretować jak chce. I właśnie mam wrażenie, że takie rzeczy, których oni nie do końca rozumieją, bardzo dużo dają, bo wiecie, ci ludzie y, widzą masę prac, nie, na tych interviews i mam wrażenie, że jak dać im coś, czego oni jeszcze nie widzieli albo niekoniecznie rozumieją, to od razu dodaję wam czegoś takie dodatkowe punkty, bo oni wow, wiecie, jakby wychodzą z tej rutyny oglądania tych samych prac. I też inna rzecz, która właściwie to jest dzięki wam, która w obu szkołach też ich bardzo po prostu zainteresowała, to YouTube oczywiście. Mam wrażenie, że blogi, YouTube, wszystkie inne takie rzeczy po prostu bardzo, bardzo dużo dają i naprawdę nie musicie dużo osiągnąć nawet, nie? Żeby zrobić większe wrażenie na nich. Już dużo osób mi to mówiło, że właśnie każda szkoła lubi blogi, YouTube, ze względu na to, że to jest coś, co wy robicie we własnym czasie, nie jest to coś z przymusu, robicie to, bo lubicie, macie własną pasję i właśnie ich to bardzo interesuje. Więc uważam, że po prostu jeśli dacie szkole yy, projekt albo coś, co robicie, co jest tak odrobinę innego, nie? Co na przykład nie każda osoba zrobiła, albo po prostu no, naprawdę, żeby oni usiedli i pomyśleli nad tym, nie? Że co to jest, nie? To jest ciekawe. I mam wrażenie, że to jest taki właściwie klucz do dostawania się do szkół właśnie takich bardziej artystycznych, żeby po prostu pokazać, że nie jesteście tacy jak inni i że macie rzeczy własne, które lubicie robić, kochacie robić. Wszyscy mówią, żeby zadawać maksymalnie trzy pytania, dwa to jest taka idealna właśnie ilość pytań, które powinniście zadać. E, możecie zadać jakiekolwiek chcecie pytania, ale właśnie one muszą być bardzo dobrze przemyślane, nie? Musi być takie pytanie, że Może to właściwie zmienić to, czy się dostaniecie do tej szkoły, czy nie. Ja zadałam pytanie, co ludzie robią po ukończeniu tego właściwie tych studiów. I moje drugie pytanie było właśnie na temat, czy właśnie osoby podejmują jakieś staże, czy u kogoś pracują w ciągu roku szkolnego i czy zajmują się takimi innymi rzeczami, czy mają tylko szkołę. I to właściwie były też takie pytania, które chciałam im zadać, sama się tym interesowałam, więc nie było takie, że też zadam, nie tylko żeby zadać, a wiem wszystko. I na serio bardzo się cieszę, bo tak strasznie chciałam pójść do L C F, że nawet nie wiecie, i ja w to nie wierzę, nie, jakby ja miałam wrażenie, że jestem za słaba na tą szkołę, że po prostu nie ma opcji, że się dostanę ej, i że nic z tego nie będzie, że dostaną się tam osoby jakieś super kreatywne, super utalentowane. Ej, i na serio, ej, oczywiście chciałam się tam dostać, nie? A jak dostałam offer, byłam trochę zdziwiona, tak mocno zdziwiona. Ej, ale oczywiście jestem bardzo zadowolona z tego i się strasznie cieszę, że będę mogła być w Londynie przez jakiś czas i się tam uczyć. I to jest naprawdę niesamowite. Jakby ja nadal nie wierzę, że się tam dostałam i że idę do tej szkoły i w ogóle... I Jezu, takie dziwne uczucie, przepraszam. Właśnie widzicie, ja nadal trochę nie jestem ogarnięta, że się tam dostałam. Yy, w ogóle nic nie ogarniam z tego. To jest kompletnie jakiś, wiecie, jakiś sen, nie? I zaraz się pewnie obudzę. I tak naprawdę to tyle na temat moich interviews. Jeśli macie więcej pytań, to wiecie, gdzie mnie znaleźć. Jestem właściwie wszędzie w internecie. I jak chcecie więcej e, filmików na temat właśnie dostawania się na studia, czy coś, czegoś takiego, e, to też mi piszcie, zostawcie tutaj w komentarzach, czy gdzieś na Asku, czy na Facebooku, czy na Instagramie. E, jak mówiłam, wszędzie jestem. E, I pomyślę, czy może nie nagrać, jeśli dużo osób będzie zainteresowanych takim filmikiem. E, I do następnego filmiku i zobaczcie właśnie moje portfolio, jeśli chcecie, bo tak dużo nie mówię i dobra, no to pa pa!